Witamy wszystkich, Gospodarstwo BIO Kunów, warzywa bez nawozów, środków ochrony roślin, dwudziestego trzeciego lipca jesteśmy na plantacji pomidorów. Mirek, kiedy będą pomidory?
Za tydzień będą, proszę zobaczyć, jest pomidor do konsumpcji, ten jeden, a tamten już jest wybarwiony i, i tego. I te wszystkie pomidory, które są właśnie szybciej dojrzewają, ponieważ te dolne pędy zostały oberwane i ogłowi-, znaczy ogłowione, o, tak to się mówi. I dojrzewalność jest. Proszę zobaczyć tutaj na pomidory, jak pięknie wyglądają na krzakach, jak są odsłonięte. I to zapobiega też ogławianie chorobom grzybowym, bo od ziemi i też po prostu pękanie pomidorów następuje, jak jest wilgoć i blisko ziemi. A to on jest dlatego podwiązany do góry, żeby ładnie dojrzewał i nie miał kontaktu z ziemią. Był zdrowy.
Tak, oczywiście przywieziemy tu, przywiozę tutaj pomidora z marketu czy tam dyskontu i tego pierwszego, który tutaj już czerwienieje się. Porównamy, wypróbujemy, zobaczymy, co to znaczy pomidor bio. No i zachęcamy wszystkich do robienia sobie sosu pomidorowego na zimę.
Proszę Państwa, z tych pomidorów, jak się zrobi zupę pomidorową, to czujemy prawdziwy smak w pomidorach i wtedy widzimy, jaka jest różnica z, z, z biopomidorów zupy. No jest przepyszna, pachnąca pomidorami.
Tak. Zamówienia możecie już składać na pomidory, już do nas zamówienia pierwsze schodzą. Tych pomidorów, nie wiem, tutaj mamy tysiąc krzaków, więc oczywiście Wam powiemy, ile nazbieraliśmy pomidorów. No tak myślę tutaj po tym, że ile.
Ja, minimum powinno być dwie tony, dlatego że jak się doprowadza do pięciu gron, no to po cztery pomidory na gronie, minimum trzy, a nawet pięć. Także to tak przy liczeniu na krzak to daje y, tą właśnie ilość, nie? Że dwa i pół kilograma z krzaka no, powinno się urodzić. Y, Jeszcze będą się rodziły przez dwa miesiące. Bo na razie nie zagrażają żadne choroby.
Tak, no i
Zieloniutkie krzaki, ani listeczka nie widać chorego.
tak, zachęcamy wszystkich do spróbowania naszych pomidorów. Przede wszystkim jak sobie zrobicie w zimie zupę pomidorową czy spaghetti, no to sami poczujecie, co to znaczy smak prawdziwej zupy i prawdziwego sosu spaghetti. Także zapraszamy do gospodarstwa. Zamówienia możecie składać przez Facebooka lub es em esem najlepiej. My później odzwaniamy. Nie odzwaniamy tak szybko, no bo wiadomo, tutaj jesteśmy na polu, więc musimy też trochę popracować. Także zapraszamy.